Czołem ludziska! Już w najbliższy wtorek, 10 listopada o 19:00, po równo półrocznej przerwie, zapraszam was na live'a! Tym razem to wy decydowaliście, w co będziemy grać. Głosy rozkładały się mniej więcej porówno, by w efekcie wyłonić zwycięzcę, którym okazał się Dead in Bermuda. Spróbujemy zatem na żywca przejść grę do samego końca i zobaczymy, jak skończy się historia ośmiu rozbitków. Co więcej, jeśli macie czas i ochotę, wpadajcie po 18:00 na pogradankę, gdzie gaworzymy na tematy growe i nie tylko, jak również zastanawiamy się, dlaczego lama ma jedno oko bardziej. Możecie również dołączyć do eventu na Facebooku, żeby na pewno nie przegapić tego iście lamowego widowiska. Zatem pamiętajcie, wtorek, 18:00, pogradanka, a o 19:00 igraszka na żywca z Dead in Bermuda. Do zobaczenia! Piona!